Witam wszystkich na moim kanale iChallenge. No dobrze, chciałbyś grać piosenki romantyczne. Każdy by chciał. E, ale nie znasz nut, nie chodzisz do szkoły muzycznej, nie masz nauczyciela. Jak to zrobić? Chciałbyś już przestać grać, albo przynajmniej zagrać coś innego niż umpapa, jakieś proste, ludowe piosenki. Każdy oczywiście nie, nie, graje, nie ma nic do czego, są fajne piosenki, ale fajnie zagrać coś innego, coś romantycznego. Jeżeli nie potrafimy tego zagrać, no bo nie znamy nut i tak dalej, i tak dalej, możemy taką piosenkę bardzo prosto wymyślić, sami ją stworzyć. Jak to zrobić? Jakich dźwięków używać? Jakich basów, by w prosty sposób wymyślić coś, z czego sami będziemy zadowoleni i co być może zadowoli też osobę najbliższą Ciebie. Możemy powiedzieć, że ta piosenka jest właśnie stworzona dla Ciebie, prawda? Jak to zrobić? Jakich trików ja używam? Dowiecie się właśnie w tym odcinku. Zapraszam na mój kanał i na ten odcinek. Witam wszystkich ponownie na moim kanale iChallenge. No dobrze, chciałbyś grać piosenki romantyczne, jakieś nostalgiczne, nie w kółko upa pa, upa pa, tak? Ten odcinek jest dla Ciebie. Jeśli nie umiesz grać jeszcze na akordeonie, nie potrafisz czytać z nut, w zasadzie dopiero się nauczysz i nie wiesz, jak zagrać, zdradzę w sekret, jak to zrobić, ba, jak wymyślić swoją własną, nostalgiczną, romantyczną, piękną pieśń i powiedzieć na końcu, to ja to wymyśliłem. Jak to zrobić? No dobrze, zaczynamy. Aby to zrobić, um, powinniśmy e, zwrócić uwagę na pewien rodzaj dźwięków w akordeonie, który tworzy pewien nastrój e, i granie tymi dźwiękami już samo w sobie powoduje to, że nasz umysł przenosi się gdzieś daleko w jakąś bajkę, w jakąś ciekawą opowieść. Według mnie są to dźwięki, e, które znajdują się na dole akordeonu i zaraz pokażę. A więc powinniśmy najpierw zobaczyć na, na czarne mm, klawisze akordeonu, te właśnie tutaj, prawda? Tu mamy czarne, tu mamy białe. I teraz, patrząc na czarne klawisze, mamy trzy czarne, dwa czarne. Jedziemy nisko w dół Między trzema czarnymi, mniej więcej na środku akordeonu są czarne trzy klawisze. Pomiędzy nimi tutaj jest dźwięk, który nazywamy E. I teraz od tego klawisza w dół do kolejnej przerwy między trzema dźwiękami, między trzema klawiszami czarnymi jest kolejne E. I ten, w tym zestawie dźwięków, jeśli sobie ją znajdziemy na akordeonie, w tym zestawie dźwięków możemy wyczarować, wymyślić bardzo szybko, łatwo melodię romantyczną. Może spróbujmy na gorąco coś wymyślić. A więc szukamy E. Tak jak powiedziałem, to jest tutaj na środku między trzema, raz, dwa, trzy, to ten tutaj dźwięk to jest E. Zagrajmy niżej. Ok, zagraliśmy. Spróbujmy zrobić jakąś mieszankę tych dźwięków. Brzmi nieźle, prawda? Możemy oczywiście zrobić coś e, innego. Możemy oczywiście dać akordy później. Możemy teraz, to jest, załóżmy, że to jest jedna mel- linia melodyjna. Możemy jeszcze pójść troszeczkę niżej, wymyślić coś innego. Czyli gramy, jedziemy teraz sobie jeszcze niżej. Dobra, mamy mniej więcej jakąś melo- melodię. Do tego, tak jak powiedziałem, możemy dodać e, jeszcze, jeżeli się czujemy na siłach, jakieś akordy, to by jeszcze ładniej brzmiało. I kiedy mamy już taką e, melodię, wtedy szukamy też basu. A więc powtórzmy naszą melodię, którą właśnie razem wymyśliliśmy. Następnie musimy Również znaleźć jakieś basy. I teraz, jeżeli chodzi o lewą rękę do tej tonacji romantycznej, powinniśmy najpierw znaleźć bas podstawowy, to jest bas C, i później od niego iść w górę i to będzie bas E. Jak znaleźć bas E? Jeżeli nie wiecie, to teraz już pokazuję. A więc znajdujemy najpierw bas podstawowy C. Bas podstawowy to jest, czyli jest pierwszy rząd, drugi rząd. Szukamy, jak widzicie tutaj są, i u mnie są zaznaczone te basy, ale to jest bas podstawowy C. I teraz, jeśli znaleźliśmy już bas podstawowy C, idziemy do góry, czyli jest powyżej C, w tym samym rzędzie będzie G, D, A i ja mam go zaznaczonego, a ten bas to jest właśnie bas E, możecie go nie mieć zaznaczonego, to jest E. I wykorzystujemy ten bas z naszą linią melodyjną. Może spróbujmy to zagrać, jak będzie to brzmiało. Czyli bas mamy znaleziony E i wyżej kolejny do basu podstawowego E obok akord. A więc mniej więcej wiecie, o, o co mi chodzi. To jest wszystko cały czas na żywo, improwizacja, także nie, bez większego przygotowania wcześniej, e, więc możecie słyszeć, że czasami nie wszedłem w te dźwięki, które bym chciał. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dać Wam pewną ideę, pewien pomysł, jak szybko zbudować sobie linię romantyczną i bez nut. W zasadzie godzina pewnie czasu takiej eksperymentacji i macie jakąś piosenkę na ognisko, czy może dla osoby, której chcecie coś zagrać. Nie potrzebujecie do tego żadnej szkoły muzycznej, żadnych nut, troszeczkę wyobraźni i triku, który właśnie Wam zademonstrowałem. Mam nadzieję, że ten odcinek troszeczkę Wam pomógł. Dajcie jakieś komentarze, lajkujcie, a najlepiej subskrybujcie, dlatego że będzie więcej i więcej takich odcinków, jak jest robić triki na akordeonie, by przyspieszyć grę, by grać szybciej. Oczywiście ja nie jestem jakimś profesjonalistą, natomiast myślę, że mogę troszeczkę pomóc, przyspieszyć grę na akordeonie, naukę gry na akordeonie. Także czekam na Wasze komentarze, na Wasze lajkowanie, ale bardziej zależy mi oczywiście przynajmniej na teraz na subskrybowaniu, dlatego że mój kanał wciąż, wciąż jest malutki, a, a potrzebuję więcej subskrybentów, by ta prawda o akordeonie rozprzestrzeniała się na cały świat. Dziękuję i do zobaczenia.